Krzysztof, pozdrawiamy z Morza Czarnego. Takie piękności mamy.
Krzysztof, podobno ty tam jakieś furki z Niemiec ściągasz. To rozejrzyj się tam za jakąś taką ładną bryczką na moją kieszeń, tylko pamiętaj. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
<laughs>
Do zobaczenia.
Zapytałem w pierwszej budce, gość nic nie wie, bo to nie jego. Pan Paweł! Mówi, że gość pokazuje na łysinę Diglaca. <laughs> Że chyba łysapała jakiś tam gdzie szef. To się umówisz z panami, sprzedawcami. Piękna rzecz, powiem wam, na dwie rurki, nie wiem, o co chodzi. Zima w bagażniku. Jak dobrym pieniądze będziemy brać. Pan laweciarz mówi, że weźmie. Ma taki parking strzeżony. Skórka, konwers, telewizor, automat. Na zupełnym fullu. Kurde, ładny, no. To ci kosztowało dużo pieniędzy, idę pytać. Pan Paweł mówi, że bogaci takich Hond szukają. To ja ci taką Hondę nagram. Bogaty człowieku z internetów. Różne wajchy są. Dobrze. Może dowiemy się o cenę. Kolega, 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 koledzy. CRV-ka. Mówią na nią CRV. Badajmy tematy. Nie mogę wciąż znaleźć żadnego auta z listy poszukiwanej. Ani Tucsona, ani fajnego Leona. Ani Passata 13 rok. Jednak pan kierowca miał rację, bo ta Honda, sprzedawca mówi sprzedana. Nie powiedział za ile, ale pan kierowca ma rację, że wy bogaci kupujecie te samochody. <laughs> A my jeszcze dalej łazimy w tych samych butach czwartą zimę. Czwarte lato. <laughs> Poszła w pierony, niestety. Tu jest szaran w benzynie dla pana taksówkarza. Tylko pan taksówkarz musiałby sobie te radosne uśmiechy pozdejmować. Super B nowa. Super B nowej nie chcemy, co? Tak za 12 tysięcy jak nic.
Tak, coś takiego szukałem.
Tyle trzeba liczyć. Chłopaki szukają w sedanie. Znalazłem 15 rok. 15 rok znalazłem w sedanie, proszę Państwa, na S-Line. 13,5 tysiąca euro. W automacie kierownica, czyli wewnętrznego SA nie ma. 13,5 euro. No piękna, no. Parkuje, nawigatuje. Siedziska podgrzewana dupsko. Tyle trzeba pieniędzy zapłacić za nową lampę. Piękna rzecz. Niewątpliwie idę szukać chłopaków naszych.
Bo telefonu oczywiście nikt nie odbiera na placach. Sam muszę biegać, gonić i zapierniczać. Toyotę? R-Line'ik. 13 tysięcy euro. Widzu wyhaczył wzrokiem. Daszek w szkle. Skórka z tyłu. O, z tyłu też jest, panie, klimatronik. Fajowsko. Ależ to jest to wielki ten nawigator, kurde. Zwyczajny telewizor.
Rzuć okiem.
Rzucam okiem, co tu się dzieje w ogóle. Digital DH, także to już jest wszystko. Proszę cioci. Ciach. Proszę pana, ostatni wpis, jaki tu widzimy w tej księdze przysłów. 19 rok. 19 rok. 159 tysięcy początkiem roku. Ile tam teraz jest?
181.
I tu jest serwisowa historia w Volkswagenie krok po kroku, rok po roku. Proszę cię, trzymaj. Auto jest jakby niejeżdżone, <laughs> także kurde. Fajnie. Ładny ten Erek. Ciach. Ten Mondek kosztuje 8000 euro. Niecałe. I proszę Państwa, jest to 2.2 diesel, wymiatacz. Ktoś pytał o bekę. CE 2.3 benzyna, 4900 euro. 4900 euro i tu przy nim za bardzo nie ma co robić. Powiem wam, nie ma co robić specjalnie. Ranciki ładne. Próg czysty. Rdzy tam minimalnie, drobiazgi. 4,9 trzeba wybulić. Chciał 5,3, ale ja oczywiście sprytnie, żem go załatwił. Powiedziałem, że dla szwagra. Dwa literki tutaj Cieszyn, uwaga Cieszyn, dwa literki sprzedany. Niestety, a fajny. W nawigacji, w różnych bajerach. 6500. 6500, Parktronic, kółko. Bardzo mi przykro, no. W końcu mam dwulitrówkę, niestety sprzedana. Ty, rower w gratisie jest w środku. I taki tutaj pingwinek z Madagaskaru. No dobra. Zamiast tamtego Hyundai'a Tucsona proponuję Kia Sportage. A pan nie chce.
Lecimy dalej. Bora 1.6, cena nieznana. Honda jazzowa. Trzeci rok. To co? Tyle. Co to tu mamy za Galopera? 2.4, no tak. 3200. Dla pana szanownego to jest zbyt wielki motor. RAV 4. Niestety już musimy do naszych iść, na auto. To ta uliczka tutaj pierwsza. Jest, bo już dzwonią po nas Kubańcy. 1900 euro. Toyotka, benzynka w siódmym roku, jak ktoś chce, to jest. A to by kabla z drugiego.
No właśnie.
Bateria nie odpala.
To nieprzygotowani w ogóle są.
A to przecież leżą w ogóle kiełbaska, kebabik, szyszka, dywanik do modłów, opie, nic poza tym. Robota niby idzie. Wziąłeś klucz, włączyłeś start, bo wiesz, LEDy się świecą. Wszystko w tym prądzie. Wszystko czyste. Składane lustra grzane. Dywany w bagażniku. Start stop. Siedziska grzane. To jest, panowie, pełna opcja, powiem wam.
Jest tu jaki ten?
No silnik się zapalił, bo z tego akumulatora to 100%. Jeszcze powinna świecić kontrola trakcji.
Serwisu chyba nie ma nigdzie.
Wziął z bagażnika jakieś rzeczy, nie wiem, czy to wziął z tego auta, ja się teraz sprawdzę. Czekaj. Chłopaki tu już dyskutują dość mocno o cenie. Dzięki temu bryka odpaliła. Reszta ekip nad dwulitrową Octavią się zastanawia. Teraz będą badali tematy, czy ma to w ogóle sens. Oktawka na automacie, na półskórze, na wielkim telewizoru, na pa, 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 rapa. Kierownica jak proszę pana w S-Line. Parktronik przód, tył. No ładna. Uwaga, sztukmistrz Lublina. Raz kółeczko, dwa kółeczko. Tak, rzeczy tylko u nas w Niemcach.
No jak to nie jedzie? Jak to nie jedzie?
O, śleciało. Troszkę poćwiczy gdzieś. Jakoś pójdzie. Raz. No fajne skrzyżowanie, powiem wam. Zarobkowo czy jak to jest? No nie, to było teraz było to na Kinder BioVital chyba.
Zbiera na kinderki.
Zawróć, kiedy to możliwe.
Jakie mole dżinsy. Dobra, jedźmy dalej, bo wiecie, ciemno się robi, aut nakupione. Tego połowy nie widziałem, bo pan kierowca jest taki dzik. Odjechała mi taka ładna była plaża.
A co ty chciałeś?
No jedna wakacje miałem takie marzenie. Na boku ładne było.
No to już będziesz miał. Proszę cię bardzo.
Jest zjazdka? Czy zjedzie? Nie zjedzie. Jest. Z tej strony nie ma, jest. <laughs> Grażyna na wakacjach. A my do roboty. Tam jest znowu korek z tej strony. Co tam się w ogóle dzieje? Tydzień w tydzień to samo. I to nie byle jaki ten korek. U Niemca.
Tak, on jeździ tu i tu.
Sama prawda, taka jest prawda, czy prawdziwa prawda, ostatnia prawda spraw.
Do bagażnika wrzuć i tyle.
Ale mi szarp.
Co?
Idę na łowy.
No dobra, wrzuć do bagażnika.
Wielczy, wielczy łowczy królewski.
Das ist 7,2, ja, das ist
Ja, Taka ładna? 7200? Ona na wszystkim jest? Parktronic, Xenon, wszystko jest. Kółko ładne. Otwarta? Który roczek? Ty, z touchpadem normalnie.
Starczy, bo są delikatne, nie?
Hula. Fajna pitka. Czy się nie jarać?
Manual. Co to za rocznik? Może się orientujesz?
To jest 11. Dwulitrowy diesel. 2 liter, ja? 170.
Und wie viel ist das? Kosten?
Koset Audi? 7500. 7500 w 11 roku.
No.
Na lifcie.
O, polichówka.
7, 5.
No, dzień dobry, to znowu wy.
Patrz, kurwa, przyczepili się.
Te buty przyjały ze samej stolicy, proszę państwa.
I to bez prawka.
<laughs> Panie Marcinie, mam tu pańskiego człowieka. <laughs> No dobra. A, Price? Weisse?
Ich weiß,
Quattro.
Quattro, ja,
6800. 6800.
Nie no, to jest dużo lepsze niż tamten, co oglądamy.
Kurde, popatrzcie. Pozamykane w automacie. Półskórka
Z Alcantarą.
taka tutaj troszkę usiedziana jest. Ledy przód, ledy tył. Rur wydechowych 12. A jaki tu jest, proszę ja was? Jaki tu jest najazd, że tak się wyrażę. To są pierony ogniste.
Nie wiem, czy ja się nie cofnę.
Niestety 2900 zażądał za 9 rok. Gdzie chcesz wrócić? Do siebie? Z klimą, tronikiem. Mamy dwie GTC.
I mam Kaleosa, szukam dla kogoś Kaleosa. I oczywiście nie ma hopa w budzie. Jest Kaleos. Na skórkach w 8 roku. Paśnik. Powiem wam, buda nieczynna. Ja pierdykam, jak ja mam pecha dzisiaj. Jest też takie coś, nie wiem co to jest w ogóle. Chyba grupa Renault. Kaleos tak, sterowanie, tempomat, sześciobiegówka w dieslu. No patrzcie jaki pech. Nawet ten Kaleos nie najgorszy. Widzu mój widzu, wyślę ci później zdjęcia. Bo póki co no nie ma z kim gadać, jak widzicie. Holender jasny mać. Pasacik za 7700. Powiem wam, o, zamknęło mi się. 11 rok, ale panowie i panie, czystość. Czystość, schludność, siedzisko. Automacik, telewizornik, 216 najechane. Wchodzę do bryki i pachnie. 10 poduch. Popularnej lipy nie ma. 2 liter motor. I już tu palimy sprzęta. O, w prądzie siedzisko. W dziurę go, w dziurę go. Ależ terkoce. Serwisu nie widzę książki. Nie widzę książki, gdyż ukradli, czy co? Xenon Parktronic LEDy. Ale śliczne auto, powiem wam. Widzu może być zadowolony. Ale to zbadam, jak to jeździ. Tarcza z przodu. Bardzo fajnie. Czyściusia, guma. Guma grubas. Z tyłu tarcza. Dobra. Kamerki cofania raczej nie ma. Niestety klapa nie jest z guzika. Jest tu zapas. Są różne dzyndzylędzy. Ach, niestety nie guzik. Ach. 14 rok za siódemeczkę poszła. Na wypasiku widzicie kompletnym. Co to się w ogóle dzieje na tym świecie, że takie auto wypaśne?
Z takimi gazetami, nieuświechtane, z touchpadem, z zyndzy-lędzy, kosztuje 7000 euro w 14 roku. Aleluja. Dobra, niech chłopaki testują. Czyste siedzisko, nieumordowane to auto. Fajne. Proszę ja was. Siadaj, siadaj. Twoje buty. Te buty kupiły, te zacne obuwie.
A, to jeszcze jak skończysz, jeszcze ładne zdjęcie sobie zrobię.
Zdjęcie pod choinkę. Albo koło cukru. Postawię zdjęcie koło cukru, nie będzie żal nikt. Ja nic nie wiem, to tamci. Ja aż tak opalony nie jestem. Okazuje się, że ten Kaleo z Menda jedna nie ma kluczyka. Może ktoś chce bez kluczyka. No nic, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Eseczka. Baujahr 7, nie? Siódmy.
Ja sieben.
Siódmy roczek. Na piękności.
Und die Alufelgen, zwei Alufelgen. Willst du gucken?
Dwa komplety alufelg wentylowane. Ja bite, otwórz. Kluczyk. Taka eseczka kosztuje 8500. Jak ktoś ma życzenie z dwoma. Co to za kolor taki brąz? No poładny ten brąz taki. Taki brąz właśnie to jest. Jest. Działa. Wszystko hula.
Das die.
Roleta z tyłu. Roleta, ja. Elektryczna roleta, szyberek. Otwiera się.
Machen hier Video.
303 najeżdżone. Nie jest źle, jest fajnie.
Machen hier Video.
Dociągania drzwi, brawo.
So groß.
Silnik 3,2, ja?
Ja, 23.
3, 3, 3, 2. 3, 2, wszystko na wypasie. Ktoś ma życzenie. Stoi bryka i robi głupie miny. Zwei komplety, nie? Reifen. Dają wam fajne.
Muss wechseln, weißt du?
Siedzisko jeździ. Pakiet DVD. Gra i buczy. Dobra, piękne.
Und zwei Reifen wechseln. Vorne.
Mhm. Pan Paweł jedzie na lawetę. 163 konie sobie wyobraźcie. 8800 do oddania, 12 rok. Na fullu. Tu dla widza macamy lagunę. Ósmy rok. Coś mi tu o szport gadał, nie wiem o co chodzi, że szport, że co, że szport. Chyba zice, że szport. Insignia, rzadkość 1.6 turbo. 6500 euro. Xenon Parktronic 1.6 turbo. 1.6 turbo, to się w środku dzieje. Nawigator, pół skórka, nazwijmy to skórką. Sześciobiegówka. Rok pański. Dziewiąta albo dziesiąta, ale w benzynce, w sedanie tym bardziej. Parktronic z tyłu.
Ulter. A Ulter wiadomo, że w Bystrej koło Bielska Białej montują. Dziewiąty roczek, bardzo ładnie. 1.6 turbo. Bank. Jakaś taka niezmordowana, nieuchłechłana, nieupierdziana. Ja to z tego nic nie będzie. Chłopaki nie chcą kupić samochodu. Takie odnoszę wrażenie. Bo gdyby chcieli, to by już dawno. Ale w turbo, w benzynie do Warszawy. Z takim tutaj kluczykiem otwieranym.
Parking?
13 rok.
Elektrische Kofferraum.
13 rok, klapa z gitarki z palca otwierana. Samo parkuje, skóra. Tarcza nówka serwisowa. Sam parkuje na skórce, na automacie, na nawigacyjce. 8300 euro, fotele w pamięciach. Jest to Super B. 13 rok. Uważam, że jest fajnie. Nie ma co fikać. Jedziemy.